Siema, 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 o, siema, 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 siema. Ola się wita tutaj.
Siema. Słuchaj.
Oczywiście subskrybujcie mój kanał, tylko mój kanał.
Mój też.
Nie, tylko mój.
Nie, mój też.
Czekaj, a dobra, to zdjęcie było. No, ogólnie tu Oli TikTok.
Tak, obserwujcie go, bo bardzo bym chciała mieć 1000 obserwujących.
Tutaj. Nic nie widać. O. Dobra, widać było.
No.
No. No i ogólnie taki vlogmasik. Może takie 4 minutki, 5, 6, 7, 10, 50 tysięcy miliardów. Ach. No ogólnie no witam po cięciu. Chwilę było po cięciu. O. Ciemność, jasność. Jestem, nie mam, nie jestem. Subskrybuj kanał oczywiście. Subskrybuj mój kanał. To chyba pierwszy film z cięciami będzie, bo się...
Chcę wam tylko coś powiedzieć. To jest jakby dziwne. Weź, bo moje czoło nagrywasz.
No, nie słuchajcie jej, ona nic wam nie powie. Tylko mnie słuchajcie. Pamiętajcie, jeśli chcecie być szczęśliwi, subskrybujcie kanał Lakarnum. To jest najlepszy kanał. The best. Poczekajcie, jak to się tak, to poczekajcie, tak. Poczekajcie. O, tak to się jakoś robiło. O, Filip. Filip ogólnie, no, byliśmy z Filipem i Olą na Wiciu, na Dmuchańcach. I Filip sobie kupił najgłupszą rzecz na świecie sobie Filip kupił. A więc kupił sobie dzwonek za 16 zł i jęczy nam nad głową. <laughs> No, przepraszam, że pokazuję wam moje zęby. Wiem, że to niemiłe. A więc ogólnie nie wiem, co mamy robić.
Słuchajcie. Przed chwilą wam pokazywałam, to miałam 500 ileś obserwujących, a mam 531. WTF?
Oli, tu nie ma Oli. Spokojnie, nie słuchajcie jej. Ona tylko o obserwacjach gada. Ja po prostu nie mówię o obserwacjach, bo ja nie chcę was jak najwięcej. Ja po prostu was kocham. Tu lasek. <laughs> Ja was bardzo kocham, ale suba możecie zostawić, nie?
No, pieniążki, <laughs> many, many, ten, nie, ale naprawdę, ja was kocham, ale wiecie, nie? Suba możecie zostawić. Dla Jula, nie? Suba możecie zostawić, nie? Zostawicie chyba dla ulubionego youtubera, który ma już 500 subskrypcji. Wiecie, ile to 500? To jest dużo. Dosyć dużo. No i dziękuję wam bardzo. Ale wiecie, lajka zostawcie, nie? <laughs> Lajki, suby, suby i lajki. I amore. Nie, nie słuchajcie, nie biorę żadnych leków. Nie, spokojnie. Spokojnie, spokojnie. Plum, plum, I see you. No. A więc po prostu pozdrawiam serdecznie każdego.
Słuchajcie, Julek mnie będzie malował.
No, może dziś będę malował Ola ogólnie. Ola tutaj coś mi pokazuje, hieroglify. No, będę nagrywać shorta za niedługo. Jakby w sumie potem. Tylko muszę to zmontować jeszcze, a nie wiem jak. Nice. No i wbijajcie na kanał oczywiście Oliwier 1733, na kanał mój. Subskrypcje, suby i subskrypcje. Subskrypcje. O, poczekajcie. O, wywaliłem się na łóżku. Czekajcie, dam wam tu światło. Może wam raźniej będzie. O, raźniej wam będzie. O, od razu mi lepiej chyba widać, nie? O. Patrzcie, jak wygląda żarówka od środka. Patrz, tam nora jest. Tam nora królika. No i to tyle w sumie wszystko, nie? O, tu ja. Czekaj. No. Robię sobie dziś. O, o, o. No. No i to by było nas tyle. Zostawcie suba i lajka. Nara.